Witam w odcinku kolejnym. Zobaczymy, jak to pójdzie, bo zaczyna się dość ciekawie, bo powariowały te dywizje w czytaniu. Na przykład tutaj nic nie stoi na tej kratce. Sobie łażą. To nawet przeatakowałem, bo były po dwie dywizje, teraz są atakowane trzy były, a teraz jest jedna austriacka. Sojusznicy sobie poszli, ja widzę, że jak odpaliłem dzisiaj grę. Tu z kolei widzę, Austriacy zniknęli, Niemcy. Okej. Ale dużo się chyba nie zmieniło przez ten czas, co grałem. Tu coś wbijają pomału. Albo tu wbijają Niemcy, nie wiem już sam. No, poza tym Wenezuela dołączyła. Miała pucz i dołączyła pucz proamerykański i teraz dołączyła do tego, do Reichspaktu. Tak. Najpewniej zachodnie Indie dlatego będą zdychały. No proszę. Oni dalej walczą, a ci już mają w ogóle wywalony ze wszystkimi pokój. Natal dalej się broni? Ta. Czemu z Nigrem walczą, to nie mam bladego pojęcia. Ale tu się uda chyba zaraz odbić, to jeszcze tu by się przydało. Kiedy oni to zajęli? Jak oni to zajęli? Oni tu serio weszli i sobie wyszli? Serio. Really? Dobra. Wy już ich łapcie. Wy tutaj. Na połowa to w sumie tak nawet lepiej. Ui. Wy tutaj. Kurde, jak się uda to okrążenie, to będzie cudnie. Tu opuścili też rejon, widzę. O, tu wrócili z kolei. Tu im Turcy wbili. Really. Jestem pod wielkim szokiem i zaskoczeniem. O, tu się udało okrążenie małe zrobić. Dobra, chodź tu, kolego. Tu weszli ci, to chodźmy tutaj. Kurde, tak blisko jest. Tych już okrążyliśmy, tych trzeba utrzymać w kotle.
O, Milusio. Tak oni nam dają, co nie? No. Dobrze, przyda się. Bardzo. Serio tu wrócili. Aaa. Czemu oni uciekają? Ja chcę tylko zrobić duży, ładny kociołek. A w sumie to ty wracaj tutaj, bo ja skrzeń... Nie, czekaj, ten tu miał być. Dobra, tak szybko zrobimy, będzie dobrze. Bo z paru stron zaatakujemy go, to może się tutaj rozwali. No i Meksyk padł. To Amerykanie teraz przypłyną tutaj masą. Dobra. Ładnie nawet idzie. No nie, zaczęli wracać. Za długo się zbierałem z tym atakiem, już się pogarniali. Dobra, zwolnimy trochę tych dywizji. Na te dywizje mnie cieszy, że są okrążone. Wolałbym te, żeby były okrążone, ale... Oni mnie chcą dobić, naprawdę. No mnie tu coś naprawdę zaraz trafi. Jak oni będą tak odwalać. Dobra, trzeba ich wybić tutaj i teraz. Tu niech se atakują. Boże, mówiłem, że to byłoby fajnie, jakby zajęli sobie. Nie, to zajęli sobie to. Nie, żebym narzekał, nawet lepiej wyszło, ale... Ale jest pewna beka. Nie, naprawdę, ja mam wielką bekę z tego, że to poszło jak poszło im, czy nie, niezbyt. Jak dobrze, że oni tutaj nie mają praktycznie zapatrzenia. No, Austriacy tylko mają. Ciekawe, czy tu by się udało zdobyć i wtedy z paru stron tego zaatakować. Zobaczymy później. Najpierw dokończmy jedną rzecz chociaż.
Dobra, powinno być już nas stać na dokładnie, na tego. Tak, tu są support, tu są line'y. Line. To jeszcze zrobić i będzie dobrze. Damy może radę nawet. Byle chociaż chwilę tego przytrzymać. Dobra, oni dopiero idą. Teraz. Jeszcze troszeczkę. Musi się nam udać. Jesteśmy tak blisko tego, żeby wygrać tutaj. Tak! Mamy kociołek. I teraz tak, po kolei. Marinsi. Wy tutaj. Górale. Wy tutaj. Ciężarówki. Wy tutaj. Dokładnie tak myślałem, że będą kontrolować zaraz. Teraz mogą ich zaopatrywać tylko tak naprawdę przez wsparcie powietrzne. Tu chcą iść. No okej, jak chcą się tak bawić, nie ma problemu. Wy tutaj. Boże, czemu oni tego nie pilnują? Przynajmniej główny front trzymają, o tyle dobrze. Dobra. Stójcie. Wy tutaj, a tam tutaj, że są pola, pamiętam, no. To damy radę tak robiąc.
Dokładnie. O, Birma skapitulowała. W ogóle nie zobaczyłem w końcu, jak ona wyglądała. Nie podoba mi się, że lecą na Mostar. Więc szybko tak zrobić trzeba. No. Albo... Czekaj, nie, nie chcę. Nie chcę. Tyle. A co ja im jeszcze daję w ogóle? Albanii coś daję? Nie. Wy tu pomóżcie. Kurde, zaraz się okaże, że to wielka pułapka była. Udało mi się z... Okej. Chłopaki sobie widzę dali radę. W takim razie tutaj proszę jechać. Ja chcę zobaczyć, jakie potem będą straty. To będzie piękne. Kurde, bronimy się nawet, tak jak nas atakują. Uff, dobrze, że Sarajewo wytrzymuje. Dajemy radę, dajemy radę. Front ustabilizowany. Dobra, front ustabilizowany. Tu się niestety im wbili, ale na to ja dużo nie poradzę. Ruscy by musieli tak naprawdę te dwie prowincje zająć, a Rumuni tą i byłoby dobrze wtedy. Mega trudem, ale się udaje w końcu. Złączcie mi to w jedno. Wszędzie atak, wszędzie atak. Do czego dołączyli, przepraszam? No sojusz z Kostaryką, okej.
Okej. Kostaryka. Jestem zaskoczony i to nawet pozytywnie. Że coś takiego zrobili. Że się da w ogóle. W końcu. Mamy manpower nawet na plusie. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. W końcu. Ale nie ukrywam, nie krótko się naczekaliśmy na to. O! Ej, w końcu dają radę. Wystarczyło ich tu okrążyć. I nagle wszystko się odmienia. Dobra, z paru więcej stron. Dobić ich raz, a porządnie. Ma tam kurde żaden nie zostać z Reichspaktu, ziomek. Wszyscy kaput. Dobra, wszyscy po prostu wbijamy w nich. Serio. Ja wiem jakby dlaczego, ale mam bekę. O! Dobra, zobaczmy jak teraz. Dalej się nie pojawiamy, to kiepsko. 25 Polaków. 25, dobra, 1 do 1 mamy. O, 12 tysięcy, serio tych? Dobra, kogo my tam natukliśmy? Szwedzi, Niemcy, Austria i Szwedzi. Szwecja. No, pewnie tuż za Brytolami jesteśmy. I tu zgaduję, że dokładnie tak samo, tuż za. Dobra. Trzeba Austrię rozwalić. Nie no, wielki, piękny kociołek to był. Czym ty jesteś? Chyba sobie darujemy. I teraz trzeba się przeorganizować. Polecam tutaj. Tu jest spokój święty. Na chwilę chociaż. Niech nasi złapią chwilę odpoczynku, niech się uzupełnią. I wtedy będziemy kombinować. Jeszcze to możemy zrobić. Tu wrzucimy oczywiście War Economy. Fajna sprawa, czyli <laughs> masakrowanko wroga trochę. Oni z tego co widzę mają lepsze pozycjonowanie. My mamy więcej dział, <laughs> więcej torped, więcej wszystkiego. Więcej AA. Deep charge'ów więcej, milusio. Halo! Co to za zatopienie moich okrętów na start?
No. Kurde, uciekli. Jeden nasz niszczyciel kaput. W zamian 14 ich niszczycieli i dwa lekkie krążowniki. Brzmi dobrze. Dogrywka widzę teraz. Bułgarski ciężki krążownik poszedł na dno. I Duma Floty Ukrainy. To był pancernik Battlecruiser, bo nie przyjrzałem się. Dobra, róbmy to. Tam? A, anulowali. A, w międzyczasie <clears throat> Zachodnia Federacja, ta Indii padła. Ona jest teraz Zachodem. Jest marionetką Kuby. Kuba zajęła bezpośrednio Jamajkę, widziałem na pewno. Okej, widzę, że powyzwalała resztę. Oprócz Jamajki, którą zrobiła nie zachodnimi Indiami, a bezpośrednio Jamajką. Okej. Holenderskie Indie Wschodnie widzę, że sobie pozajmowały tutaj tereny. Aż mnie dziwi, że oni tego całego po prostu nie zajęli. Wenezuela sobie to zajęła. A, tu sobie Holendrzy jeszcze wysepkę odbili. Żeby Niemcy umierali? No to wygląda, bo chyba Kaiser spierdzielił albo abdykował. Nie wiem, co tu się stało, że go nie ma. No, Niemcy mają Norwegię. Brzmi znajomo. Wow! Tu można by spróbować ładną ofensywę zrobić. I szczerze to nie wiem, czy tego właśnie nie zrobić. Z drugiej strony to są góry, będzie się przepierdzielać trzeba. No to są dolinki, polanki. A co mi tam? Jedziemy tutaj, spróbujemy. Może się uda kociołek zrobić, wątpię. Jolo, jedziemy tym pociągiem zwanym pożądaniem, kurde. Tu ładnie dobudowane. Dobra, nasi zasuwają. Oni tak serio, czy sobie ja robią z tym, że jedyną dywizją stąd wychodzą? Rób coś takiego. Ładnie.
Dobić ich, dobić ich. I tak się usuwa armia Austro-Węgier. Wiecie co, zapiszę na wszelki wypadek. Bo oferują bardzo dobrą rzecz, że tak powiem. No bo co, Rumunia minimalnie tam oberwała. A my ich praktycznie skosiliśmy, co nie? O, 40% tam prawie kraju zajęte. Okej, ale ja chcę Bułgarię. Ej, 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 ej! Ej! Bułgaria jest moja. Przynajmniej ten fragment. Ja się nie dam tak. I tak samo żądamy, co następuje, czyli to dla nich. Tak, tylko to, czy coś jeszcze oni tam chcieli? Nie, tylko to. I co? I mamy spokój i pokój teoretycznie. Niech oni rzucają te dywizje gdzie indziej tam chcą. Czas odbudować naszą potęgę na wschodzie. Ale myślę, że to już w kolejnym odcinku, jak Austriaków daliśmy radę, to jeszcze, wiecie, za szybko by się seria skończyła, mi się wydaje. Serio, ci zostali anektowani? Lol. Persów już sobie można darować, co nie? Irak sobie można darować. Tak. Ale nie no, no tutaj trzeba wjechać. Teoretycznie to powinniśmy też Persów, no bo <laughs> Aleksander Wielki, ale... No ale już tej... Nie chciałem się spytać, czy oni będą formować tą Jugosławię. Back to the future. Dobra. Jak u nas wygląda sytuacja w ogóle? Okej. No to będzie wszystko chyba w tym odcinku. To ja mówię, to było mega chamskie, że nie mogłem z tą Bułgarią nic zrobić. Ja nadal bym tą Bułgarię ogarnął po swojemu. Po prostu ja chcę zmarionetkować ją. Ale nie chcę też popsuć niczego tutaj. Dlatego jeśli byśmy już atakowali ich, to ile to zajmie? To 15 dni. No, niech na razie będzie jak jest. Zobaczymy, czy się nie rozwiąże liga w ogóle cała bałkańska. Ale granice, muszę powiedzieć, cudne są. Udało się nawet Triest Jugosławii załatwić. Triest. To jest naprawdę wyczyn niemały. Maksymalne po prostu granice osiągnęli. W mojej opinii.
Ech, tylko żeby ich ogarnąć jeszcze jakoś. O! Anektowali i Puerto Rico. I ty, wow! To jestem pod wrażeniem. Byle niech tylko nie wyzwalają, niech to skorują, błagam, nie bądźcie jełopami. W tej grze tak umieją niestety. Dobra, Puerto Rico to jeszcze rozumiem i to jest spoko. W sumie, ej, to jest dobry moment. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku, ja muszę chwilę pomyśleć co dalej. I tyle w sumie. Ciao.